Zamiast depeszy. Cóż, nie spodziewaliście się.
Ależ cioteczko, jak, w jaki sposób?
A kolej żelazna to co? A wyście myśleli, że ja już nogi wyciągnęłam i zostawiłam dla was spadek. Ja wiem wszystko, jakieś ty stąd depesze wysyłał, mój drogi generale. Ileś musiał za nie zapłacić? A ten to Francuz? Monsieur de Gris?
Tak, proszę pani, jestem po prostu zachwycony. Widzieć panią istny cud. Pani zdrowie charmante, niespodzianka.
Otóż to, charmante. Znam ja ciebie, Francie, i o, nawet tyle nie wierzę. A ta to co za jedna?
To mademoiselle Blanche.
Zamężna?
Mademoiselle jest panną.
Wesoła? Nie nudno z nią? Po rosyjsku rozumie? Bonjour. Bonjour, madame. O, oczy spuściła zmanierowana ceremoniatka. Widać od razu, co to za ptaszek. A jakie tu apartamenty zajmujecie? Za czyje to pieniądze, mój drogi generale? Przecież wszystko masz zastawione. Ileś winien Francuzowi? Wiem wszystko.
Ja, cioteczko, dziwię się, cioteczko, moje przychody są wysokie, nie przewyższają rozchodów po takich słowach, ja nie wiem.
A tu pewnie od ruletki nie odchodzisz, spłukałeś się.
Na ruletkę ja z moim stanowiskiem, ja...
No łżesz, łżesz, wszystko łżesz. Polino, podejdź no tu. Bardzoś ładna. Zakochałabym się w tobie, gdybym była kawalerem. Odwróć się. Czy to podkładkę masz we włosach? Nie lubię tej teraźniejszej, głupiej mody. No, ale czas już na mnie. Odstąpisz mi Aleksego Iwanowicza, chcę się tutaj rozejrzeć.
Naturalnie, cioteczko, ale ja sam i my wszyscy czulibyśmy ogromny zaszczyt móc towarzyszyć cioteczce.
A pieniędzy to ja ci nie dam. Dość, podnoś się. Gdzie ta ruletka?
Pojawienie się babki na ruletce wywarło na zebranych dość duże wrażenie. Bardzo podobało jej się to, że złodziejaszków wyrzucają. Bardzo podobała jej się ruletka oraz to, że kulka się kręci. Zapragnęła bliżej przyjrzeć się grze. Lokaje i inni nadskakujący osobnicy, przeraźliwie spłukani Polacy, natychmiast znaleźli i opróżnili dla niej miejsce obok głównego krupiera i popchnęli tam jej wózek.
Wyjaśnij mi, co oznacza każdy obrót i jak należy stawiać. Ten kędzierzawy krupier zawołał zero i wszystko zgarnął dla siebie. Co to oznacza?
Zero to wygrana banku.
Więc ja nic nie dostaję?
Jeżeli wcześniej obstawiła pani zero, to zapłacą trzydzieści sześć razy tyle.
Więc dlaczegoż ci głupcy nie stawiają?
trzydzieści sześć przeciwko jednej.
Głupstwa pleciesz, masz dwa tysiące, postaw natychmiast na zero.
Antonino Wasiliewno, zero dopiero co wypadło, teraz się nie pokaże.
Głupstwa pleciesz, kto się wilka boi, niech do lasu nie wchodzi. Masz, masz, stawiaj natychmiast na zero.
Koło zakręciło się i wypadło trzynaście, przegraliśmy.
Do licha, czy prędko będę musiała czekać na to zero, choćbym miała umrzeć, dosiedzę do zera.
Zero.
Widzisz, widzisz, sam Pan Bóg mnie natchnął. Dlaczego nie wypłacają? Ile ja teraz dostanę?
Ciężki rulon z pięćdziesięcioma złotymi i jeszcze dwieście fryderychdorów. To wszystko zgarnąłem łopatką i przyciągnąłem do babki.
Stawiajcie państwo, stawiajcie, czy nikt już nie gra?
Masz, masz, dwa tysiące, postaw. Jeszcze raz na zero.
Antonido Wasiliewno, niech się pani opamięta.
Głupstwa, przecież wiem, co robię. O, język mnie swędzi. Stawiaj natychmiast na zero.
Koło zakręciło się i wypadło czternaście. Przegraliśmy.
Do licha. Dwa tysiące, postaw na czerwone. No, cztery tysiące razem dwanaście tysięcy, dość. Idziemy.
Całe nasze gospodarstwo zgromadziło się dookoła babki. Brawo, brawo, to było olśniewające. Cóż za wygrana.
Tak, wzięłam i wygrałam dwanaście tysięcy. A wy tu siedzicie niedołęgi i nic nie robicie.